Gotowe. Wszystko gra?
Obiecaj mi coś.
Co zechcesz?
Jeśli się nie uda, zabij mnie.
Uda się.
Nie zostało mi wiele czasu. Chciałbym się chociaż pożegnać.
Nie zamierzam cię stracić. Nie pozwolę ci odejść.
Od czegoś mamy dzwonek. Siadamy.
Jestem!
Dzień dobry, uczniowie. Jest dziś z nami nowy nauczyciel.
Cześć. Jestem Pete... E, pan, pan... E, pan Parker. E, I mamy dziś ogromne szczęście, bo jesteśmy na fizyce, a fizyka jest świetna. <clears throat> O, um, e, Zastanawialiście się, jak insekty i em, ptaki, gady biegają po wodzie? Dwa słowa. Napięcie powierzchniowe. Łazienka? E, dobrze? E, w tym napięciu chodzi o kohezę.
Hmm?
E, współczynnik napięcia powierzchniowego gamma to stosunek siły działającej stycznie do powierzchni cieczy F do wartości L, czyli długości brzegu tej powierzchni. Czy ktoś... E,
E, ja... E, potrzebuję pomocy.
e, pan Morales, tak? E, na pewno nie poradzi pan sobie z tym sam?
Otóż nie.
Dobrze, więc, klaso, em, rozdział czwarty lub piąty. E, czytajcie. Miles potrzebuje tej pracy. Jak wróci dyrektor i mnie nie będzie, wylecę.
No wiem, ale musisz to zobaczyć.
Marko, dlaczego dziś? Na bank mnie wyleją.
Dyrektor Evans już jest wściekła za to spóźnienie z rana.
Stary, mówiłem, żebyś był na czas.
Dobra tam, zaraz będziemy z powrotem.
No świetnie, bo mam spotkanie w sprawie podania o przyjęcie do koledżu.
O! Skończyłeś esej?
Nawet nie zacząłem.
O! To lećmy do miasta i jak najszybciej zajmijmy się Marko. Hej, M J!
Cześć. Lepiej zjawcie się szybko w centrum.
Jesteśmy w Brooklynie. Jameson wysłał cię w teren dla Bugle?
Nadal nie wierzę, że J J J jest twoim szefem.
Podoba mi się nowy system.
Niedługo zrobisz z nim porządek. To co robimy z Marko? Od ostatniego starcia minęły wieki.
Według świadków biegł przez Broadway, coś wykrzykiwał. Ponoć zdawał się wściekły, obłąkany, szalony. Ludzie do niego mówili, ale nie chciał słuchać. Po prostu wybuchł.
O rety, obyśmy zdołali go uspokoić.
Widziałam już takich obłąkańców. Uważajcie.
Dobrze, że teraz jest nas dwóch.
Powodzenia.
Dzięki, M J.
W sumie przydałby się nasz nowy wynalazek.
Nie ma mowy. Nie testowaliśmy go. To prototyp.
Masz go, prawda?
Bez komentarza.
Uważaj! Jesteś cały?
Tak, ale chyba go znaleźliśmy. Marko!
Co to? To jest Sandman?
M J nie żartowała. Musimy mu pomóc Zanim zrobi komuś krzywdę albo sobie. To ramię wygląda groźnie. Może jest głodny? Lepiej rzućmy mu coś na ząb.
Jaki jest plan?
Zajmij go! Mam pomysł! O kurde. Po tylu latach wciąż masz żal, Marko? Może spróbuj jogi? Ach, widocznie bardziej lubi pilates.
Taki miałeś pomysł?
Nie mówiłem, że będzie dobry! To miał być całkiem normalny dzień. Nauka.
Taki miałeś pomysł?
Nie mówiłem, że będzie dobry! To miał być całkiem normalny dzień. Nauka fizyki, niezręczne rozmowy w pokoju nauczycielskim. Wszystko będzie dobrze! Jak? Mam cię. Spidermanie! Dasz radę przejąć tę przesyłkę? Jest dość pilna!
Robi się!
Mini Marko? Też bym tak chciał.
Odstawiłem pana hafciarza, a w nagrodę upaprał mi kombinezon.
Przyzwyczajaj się! Sandman właśnie wyżygał nowych kumpli!
Że to on tak może?
Najwyraźniej! Potrzebuję cię tu!
Panie Parker?
Przepraszam, kto mówi?
Dyrektor Evans.
No jasne! Dyrektor F!
Wszyscy studenci opuścili już salę. Gdzie pan jest?
Eee.
Panie Parker!
Po prostu... Zapomniałem! Zabrać coś z auta!
Co to było?
Nic, nic! Ja tylko... Dało się? To znaczy, tego właśnie tam biegnę!
Proszę wrócić i nadzorować uczniów. Albo...
To nie brzmi za dobrze.
Zaraz będę! Jak się trzymasz?
E, Miles, dzwoniła dyrektor Evans.
O nie! Wywalą mnie ze szkoły?
Hej, ty tylko wagarujesz! Ja porzuciłem uczniów w trakcie ogólnomiejskiego kryzysu.
No, masz przechlapane.
Sandman!
Nie cierpię tego imienia.
Wiem, że jesteś na mnie zły!
Ciebie to nie dotyczy. Daj mi spokój!
Chcę ci pomóc! Ale najpierw zaboli.
Nie cieszył się z odnowienia kontaktu?
Ta, nie nazwałbym go nostalgicznym.
Daj mi spokój, albo cię zabiję.
Nie słucha nas! Musimy uderzyć mocniej!
Jak?
On nie cierpi wody! Ramię już ma mokre!
Założę się, że nie przepada za elektrycznością.
Czytasz mi w myślach! Uuu, ale oberwał! Więcej wody!
Trafię go siecią, jak się naelektryzuje.
Lepiej zajmę się napływem wody.
Chcesz jeszcze?
Jest ogłuszony! Strzelaj!
To działa! Nie mogę przestawać! Teraz mogę podejść blisko.
Ktoś tu zamawiał wodę?
Nie, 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 nie!
Żyjesz? Myślałem, że po tobie!
Nie pozbędziesz się mnie tak łatwo! Chyba pora na magię Gankiego. Ganki, jesteś tam?
Stary, ale jazda!
No wiem, ale posłuchaj! Potrzebujemy źródła wody przy Wall Street!
Sprawdzę sieć wodociągu. Uważaj na siebie. Pan też, panie Parker.
Siebie!
Zaraz, co? Nie?
Ganki wszystko wie, a poza tym strasznie dziwnie się zachowywaliśmy.
Nie trzeba się było pchać do szkoły dla prymusów.
Czas stanąć twarzą w twarz! Pożyczę trochę piachu! A masz! To dla waszego dobra! Podaj mu dzisiejszą prognozę pogody!
Obawiam się, że będzie padać! Jesteśmy na dobrej drodze!
Słuchajcie, zbiornik z wodą na Madison Building powinien się nadać. Mówimy tu o tysiącach litrów wody.
Dobra, dzięki, Ganki!
Było się nie wtrącać, pająki.
To niby jest ta dobra droga?
Może i trochę się z tym pośpieszyłem.
W dodatku staje się coraz większy!
Jesteśmy blisko, nie zatrzymuj się! Zbiornik z wodą!
Ja! Spidermanie?
Chciałem tylko żyć normalnie, jak inni ludzie.
Nie tędy droga, Marko.
Dla takiego jak ja nie ma innej drogi.
To się wymyka spod kontroli! Pete, co się stało?
Jestem na zewnątrz! Po prostu idź dalej, spotkamy się na dachu! Ten zbiornik to nasza jedyna szansa! Yeah!
Mogę iść tylko w górę.
Gdzie jesteś, Pete?
Wracaj.
Zostań w środku!
Chyba jest zajęty. Bez tamtego zbiornika z wodą to będzie długi dzień. Ruszaj się, Miles.
Chciałem wieść normalne życie.
Jeszcze nie wszystko stracone!
Teraz już za późno.
O, sześć! Eee, dlaczego Marko nie może budować zamków w piasku? Mamo, wszystko w porządku? Jestem z Pete'em!
Wiem! Jesteś na każdym kanale. Jadę do centrum pomóc z zapleczem i zapasami. Ganke zastępuje cię w szkole?
Tak, ale później mam to spotkanie w szkole, a dyrektor myśli, że...
Słuchaj, ja z nią porozmawiam. Nowy Jork cię teraz potrzebuje.
Ale mam fajną mamę!
Proszę, bądź ostrożny. Te quiero, mijo.
Mama ma rację, nie możemy zawieść miasta!
Tylko pogarszasz swoją sytuację, Marko!
Mam to gdzieś.
Chciałbym móc o tym napisać w eseju. Przyjęliby mnie wszędzie, a raczej Spidermana. Dobra, później pogłówkujesz, Miles. Skup się.
Jak tam, Spidermanie?
Już prawie jestem.
Ten zbiornik jest nasz!
Właściwie to jego.
Hej, sorry, co przegapiłem?
Próbuję mnie zeżreć!
Najpierw niech się lepiej napije!
Udało się?
Nie?
Pete! Użyj nowych zabawek!
Ostatnia aktualizacja kostiumu nie była stabilna, ale... No to jazda!
Siecioskrzydła! One pozwalają latać!
No ale to jeszcze nie koniec! Marko jest na plaży!
Co będzie, jeśli dorwie się do tego piasku?
Chyba właśnie to zrobił! Potrzebuję cię i to już!
Tak! Widzę go! Tuż za tobą, Spider...
Miles! Miles! No i w co ja się znowu wpakowałem? Musisz się uspokoić, Marko! Krzywdzisz niewinnych ludzi!
Nimi się przejmujesz, ale mną nie. Nie chcieli słuchać Marko, ale Sandmana nie zignorują.
Miles?
Twój ulubiony. Jakieś pomysły?
Ta. Czas na dalszy ciąg lekcji.
Lekcje?
Burza Marko generuje sporo elektryczności! Co się stanie z napięciem powierzchniowym piasku, jeśli zwiększymy napięcie?
Pół góry! Jak przy rażeniu sługusów!
Pięć plusem! Dłoń dość dużo energii, a ja w niego strzelę!
Chcesz, żeby walnął we mnie piorun?
Dasz sobie radę?
Będę musiał sprawdzić! Ktoś zamawiał dwójeczkę? Stary, jak właściwie zamierzasz przekierować błyskawicę?
Jak mówiłeś, czas skorzystać z zabawy!
Dołączam się! Teraz albo nigdy! Do roboty!
Dlaczego się nie poddacie?
Bo przysięgliśmy chronić miasto!
Damy radę?
Damy radę! Mam piasek? Wszędzie. Marko, będzie dobrze.
Nic nie jest dobrze. I to od dawna.
Jeśli potrzebujesz pomocy, to nam powiedz.
To wy będziecie potrzebować pomocy, kiedy po was przyjdą.
Przyjdą po nas?
Na starość zrobiłeś się powolny, Siergieju.
No, a ty nie doczekasz starości. Szedłem twoim śladem wiele godzin, ale nie wyciąłeś nic! Żałosne. Chciałem silnej zwierzyny, a wy dajecie mi to.
Szefie, a może zmiana terytorium?
Rozpalić ognie. Czas na wielkie łowy.
Aha, apka nie działa.
Pete, widziałeś?
Poczekaj chwilę, Miles. Spokojnie, będzie dobrze. Ta, masz rację. Hej, Ganki!
Wiem, wiem. Sieć padła w całym mieście.
Co się dzieje z przychodzącymi zgłoszeniami?
Trafiają do kolejki, ale... Chwila. E, spróbuję coś z tym zrobić.
Sprężaj się!
Zanim apka padła, widziałem prośbę o pomoc od kogoś na rogu Liberty i Broadway.
Jestem w drodze.
Ale bajzel! Marko, co w ciebie wstąpiło?